Przyznam, że jak na dosyć biedny kraj, liczący jedynie trzy miliony mieszkańców, e, uzależnione wciąż, jakby nie patrzeć, od Rosji, to bardzo dobrze sobie radzą. Jestem pozytywnie zaskoczony, dlatego że nawet Hiszpania, która jest dużo bogatsza, na przykład w Kartagenie, e, tam wygląda tragicznie. Tutaj jest czysto, dbają o to, co chwilę widzę, e, tam jeszcze pracowników e, z, no, tych miejskich, tak? Tych, którzy dbają tutaj o porządek, sprzątają śnieg, brud i tak dalej. W każdym razie dbają o to miasteczko na tyle, na ile mogą, na ile im środki po-, pozwalają. I tam ja odnoszę wrażenie, że pieniądze nie są tutaj głupio roztrwaniane, tylko są wydawane właśnie na takie cele pożyteczne. Ale dosyć dużo kasyn tutaj jest i klubów nocnych, to też się rzuca w oczy. Tu kolejny hotel, taki malutki. O, i nazwa, Kłajpeda. No niestety mamy mgłę. Dobra, wracam powolutku do hotelu, dlatego że muszę sobie telefon podładować. No i znowu zadzwonię sobie do tego, do, do agenta i zapytam, co tam. To są jakieś muzea, są, są właśnie, to jest fajne, znaki informacyjne, gdzie co jest. sześćset metrów do, muce-, do muzeum, do terminala sześćset metrów w tamtą stronę. To miasto nosiło kiedyś inną nazwę. Nie wiem, czy taką, czy jakoś inaczej to było, ale coś właśnie jak Meme. Czy Memel. Pewnie w komentarzach zaraz mi napiszecie. <laughs> W każdym razie ciekaw jestem, czy oryginalna nazwa właśnie ta litewska to jest Kłajpeda, czy może te Memel, powiedzmy, no nie? Bo tutaj tyle osób już, tyle krajów różnych roszczyło sobie prawa do, do Litwy. Z Polską łącznie, co? A ciekaw jestem, czy oni by się chcieli zjednoczyć z Polską i czy to byłoby dobre, zarówno dla nich, jak i dla nas. To jest ten kanał, który już przekraczałem. Bodajże tam jak pójdę, to jest ten most, z którego skorzystałem. I chyba zrobię to ponownie. Albo nie, tym razem pójdę tędy, żeby zobaczyć coś innego, wracając do hotelu. Widzę, że wróciłem już do hotelu taką okrężną drogą, nie pobłądziłem. Stąd te wieże hotelu się ładnie prezentują. Nietypowa struktura. I kolejny klub dla dużych chłopców.
No hej, jest sobotni poranek i czas wracać do domu. Nie nagrywałem nic w międzyczasie, dlatego że byłem na statku, bardzo zajęty od rana do nocy, potem w hotelu. No i dzisiaj z rana właśnie już wyjeżdżam. Chyba że po drodze jeszcze coś nagram, zobaczę. Nie ma się jednak co oszukiwać, Kłajpeda to nie jest Wilno, więc zbyt wielu ciekawych rzeczy tutaj no nie uraczyłem. Nie było sensu szlajać się, nie wiem, po nocy powiedzmy tutaj. O, a po tych schodach. Nie było sensu się tutaj szlajać po nocy i szukać rozrywek, dlatego że właśnie <laughs> doszedłem do takiego wniosku, że ta Kłajpeda to taka troszkę, nie wiem, e, seks stolica chyba tutaj, nie wiem, Europy Wschodniej, takie przynajmniej mam wrażenie, bo tak wcześniej wam chyba mówiłem, że tutaj na każdym kroku jest klub nocny albo kasyno. Teraz idę pomiędzy budynkami, będę przechodził z nowego budynku hotelu do starego i w tym starym znajduje się recepcja, więc bardzo dziwne rozwiązanie, no bo po zjechaniu windą trzeba potem jeszcze schodami i po tym śladzie trzeba iść, co wam wcześniej pokazywałem, mijając po drodze klub nocny. Zagadałem się troszkę i nie zdążyłem nagrać tutaj e, miasta, jak jedziemy, ale chociaż fragment pokażę, jak wygląda dojazd tutaj do, e, na lotnisko. Miasta podobne jak, podobne jak w Polsce. Przypomina mi to Szczecin po trochu. I'm living in a similar apartment
Yeah.
in Szczecin.
I was in Szczecin on uh, Baltic herring.
Ktoś w komentarzu napisał, że to miasto to nie jest Kłajpeda, tylko to jest Memel. Ale Memel to jest stara nazwa tutaj właśnie tej Kłajpedy i to jest nazwa niemiecka. Ja nie, ja jestem zdaniem, tak rozmawiałem teraz z kierowcą, powiedziałem mu, że okej, faktycznie kiedyś Szczecin, wiadomo, tam no, cała tam północna Polska, yy, tak samo tutaj obwód kaliningradzki, tak, yy, i, i Litwa, to wszystko było, jak dla mnie to Niemcy okupowali. On mówi, nie, nie, to nie była okupacja, oni byli zwyczajnie naturalnymi jakby właścicielami tych ziem. No i troszkę się zdziwiłem, ten, dziwi mnie ten człowiek, nie wiem, czy to jest Rosjanin, czy to jest Litwin, ale bardzo dobrze o Rosjanach mówi, bardzo dobrze mówi o Niemcach, a źle mówi o swoich rodakach, dlatego no tak jestem troszkę zdezorientowany, o co mu chodzi. W każdym razie ja nie będę używał, używał nazwy Memel, tylko już wolę to Kłajpeda. A lotnisko jest Palanga, jak się nie mylę, dlatego też nie, nie do końca wiedziałem na lotnisku, o co chodzi, bo miałem lecieć do Kłajpedy, a tam nie było żadnej Kłajpedy, tylko Palanga. Ale teraz się wyjaśniło, tak samo jak w Katowicach lotnisko jest Pyrzowice, prawda? A mówię, to miasto jest bardzo podobne do Szczecina. Minimalnie, no naprawdę nie da się. Jakby ktoś z was tutaj wylądował i nie był wcześniej ani w Szczecinie, ani tutaj, to nie będzie wiedział, by musiał zgadywać. No nie wiem, to Szczecin będzie, czy to będzie Kłajpeda na Litwie, nie wiedziałby.
Jestem już na lotnisku, porozmawiałem sobie w samochodzie właśnie z agentem dosyć długo, bo dojechaliśmy, nie wiem, jakieś trzydzieści minut, więc sobie porozmawialiśmy. Dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem o relacjach właśnie tutaj Litwinów z innymi krajami i tak dalej, albo gdzie wyobrażają sobie szczęśliwe życie. Potem wam o tym opowiem w sumie. Pokażę wam teraz, jak wyglądają litewskie pieniądze. Oczywiście z obu stron. Hm. Czy zawsze to samo? No, zobaczcie, na wszystkich to samo jest. I tak mówiłem, jeden lit to jest troszkę, trosz, litas, tak? Jeden litas to jest troszkę więcej niż jedna złotówka. I papierowe. O, piloci jacyś, zobaczcie. Miałem też dwusetki i setki, ale niestety musiałem wydać. Jeszcze pokażę wam. Kupiłem dla przyjaciela alkohol, tylko bardzo ciekawie wygląda, tylko nie wiem, czy będzie to widać. On tak naprawdę składa się z dwóch butelek. Jedna butelka wchodzi w głąb drugiej, <laughs> czyli to można rozdzielić potem, tak? Ciekawie to wygląda. Ponownie mały samolot. Słuchajcie, jestem już w Berlinie, nie wiem, czy potem będę miał możliwość nagrywać, więc powiem wam, jak będzie teraz wyglądał najbliższy czas, najbliższy okres. Dzisiaj, czyli w sobotę będę w domu, tak, za kilka godzin, czyli o dziewiętnastej, ale w niedzielę o godzinie jedenastej wyjeżdżam już znowu do Berlina, będę leciał do Oslo, potem samochodem do, gdzieś tam do Breivik. W każdym razie będę w Norwegii od niedzieli do bodajże środy, potem wracam na kilka dni do Polski i będę leciał do Angolii na samym początku marca. No więc szykuję się teraz znowu pracowite dwa tygodnie. Dziękuję wam za, za, za wspólnie spędzony czas i pozdrawiam. Trzymajcie się, hejka.